Do przedszkolka krasnalek, tak? Do przedszkolka krasnalek. Tak, do krasnalka.
Super. Proszę.
Jakie imię wybraliście dla swojego dziecka? O co prosicie Kościół Boży dla Wincentego? Drodzy rodzice, prosząc o chrzest waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? A wy, drodzy rodzice chrzestni, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tego dziecka w wypełnianiu ich obowiązków? Wincenty, wspólnota chrześcijańska przyjmuje cię z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczę cię znakiem krzyża. Po mnie wy, rodzice i chrzestni, naznaczcie wasze dziecko znakiem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Uczyni z nas Twoje dzieci, droga i nowe życie.
Przez narodzenie noworodzonego
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, wszyscy dzięki wierze jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie. Bo wszyscy, którzyście zostali ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Modlitwa z egzorcyzmem, czyli modlitwa z prośbą o uwolnienie od grzechu pierworodnego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś to dziecko uwolnił od grzechu pierworodnego, uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego, przez Chrystusa Pana naszego. Niech Cię broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Módlmy się, aby Bóg Wszechmogący obdarzył to dziecko nowym życiem z wody i z Ducha Świętego. Ojcze nieskończenie dobry, Ty sprawiłeś, że z tego zdroju Chrztu Świętego wytrysnęło dla nas nowe życie dzieci Bożych. Tobie chwała na wieki. Tobie chwała na wieki. Boże, Ty wszystkich ochrzczonych z wody i z Ducha Świętego jednoczysz w Twoim Synu Jezusie Chrystusie, aby się stali jednym ludem. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Boże, Ty przez swojego Ducha miłości, którego wlałeś w nasze serca, darzysz nas wolnością, abyśmy się cieszyli Twoim pokojem. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Boże, Ty wybierasz ochrzczonych, aby wszystkim narodom z radością głosili Ewangelię Chrystusa, Twojego Syna. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Racz teraz pobłogosławić tę wodę, aby nią ochrzczony Twój sługa Wincenty, którego w wierze Kościoła wezwałeś do zdroju odrodzenia, otrzymał życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez Was dziecko przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzyma nowe życie z wody i z Ducha Świętego. Starajcie się wychować go w wierze tak, aby zachować w nim to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeśli więc, kierując się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechów i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasz Syn otrzymuje chrzest. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekamy się.
Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie Zmartwychwstanie ciała i życie wieczne.
Wierzę.
Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą. W Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. Czy chcecie, aby Wincenty otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Tak.
Wincenty, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie Wno.
Spokojniutki. Najlepszy wnuk. Najspokojniejszy do tej pory.
Pan Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który Cię uwolnił od grzechu i odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza Ciebie krzyżmem zbawienia, abyś włączony do ludu Bożego wytrwał w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne.
Amen.
Wincenty, stałeś się nowym stworzeniem, dlatego otrzymujesz białą szatę. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają Ci zachować godność dziecka Bożego nieskalaną aż po życie wieczne.
Amen.
Przyjmijcie światło Chrystusa. Proszę potem
Cofaj, cofaj, cofaj. Cofaj, cofaj, cofaj. Do tyłu, do tyłu. O, jeszcze troszkę. Do tyłu. Do tyłu, o, dobra. No, brawo, Kacper.
Tylko nie zdmuchnąć. Podtrzymywanie tego światła powierza się Wam, rodzice i chrzestni, aby Wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Zapraszamy wszystkich. Zapraszamy wszystkich.
Teraz tak, piątkę. Ręce do góry. Brawo! Brawo, Wini! Pomachajcie mi tu jeszcze. Pomachajcie mi tak wszyscy. Ej! Pomachajcie, pomachajcie! Dobra.
Dziadek. To jest cały dziadek. Opa. Piąty, piąty. Pokaż no tą torebkę, ty, mały. Pokaż no. No pasuje ci. Stylowa.